Dzień dobry Państwu. Tak, wiem, szok i niedowierzanie, dwa odcinki w ciągu jednego dnia. Ale stwierdziłem, że już dawno nie było nic NBA, wy się ciągle pytacie w poradnikach o pewne kolejne rzeczy, więc dzisiaj omówimy sobie coś, co było na równi z ostatnimi buildami z MyPlayer, czyli skład do 10 tysięcy, najlepszy skład według mnie, który możecie wziąć. Oczywiście zawodników naprawdę jest dużo, którzy są ciekawi do tej kwoty i dlatego postaram się wam podać po dwóch, trzech na każdą pozycję, którzy są dosyć tani, a którzy są naprawdę dobrzy i skupimy się tu tylko i wyłącznie na pierwszej piątce, bo jak wiecie, a propos poradniku też z grindu, z MyTeama, nie warto robić całego składu, no bo trafimy później, robiąc sobie na przykład cały skład ametystowy, trafimy na kogoś, kto ma pierwszą piątkę z samych diamentów i pink diamond i nie będziemy mieli za bardzo szans i to się wiąże z tak zwanym matchmakingiem, o czym tłumaczyłem w innym poradniku. I teraz tak, jeszcze chciałbym powiedzieć jedną rzecz na wstępie, bo ktoś się mnie zapytał ostatnio w komentarzu, czy zrobię poradnik o strefie 3-2 i od razu mówię, nie zrobię poradnika. Dlaczego? Bo ta strefa jest nieprzydatna totalnie. Jeżeli chcecie grać w MyTeama, jest nieprzydatna. Już tłumaczę czemu. Strefa 3-2, czyli mamy z przodu trzech zawodników i dwóch z tyłu, powoduje, że zazwyczaj tych dwóch gości, jak jest ustawiona drużyna przeciwna, to jest dwóch gości na rogach, po rogach ustawionych. I jeżeli ten wasz przeciwnik rozgrywający wbiegnie w sam środek, to zazwyczaj odkrywa się jeden albo drugi. W MyTeamie wszyscy potrafią rzucać za trzy. I ten ktoś będzie wam tylko spamował takimi wjazdami, podawał do rogu i rzucał za trzy. Dlatego ta strefa jest praktycznie w ogóle nieużywana. Nie polecam jej i raczej ewentualnie tylko jak ktoś ma centra i PF-a, którzy nie potrafią w ogóle rzucać za trzy, możecie próbować ją grać tak, to nie polecam zupełnie. Dobrze, skupmy się teraz na tym, jakich zawodników wam zaproponuję. Od razu mówię, że ja tymi zawodnikami grałem, więc wiem, co proponuję i zdaję sobie też sprawę, że jest masa innych, którymi nie grałem, którzy są równie dobrzy, a może nawet i lepsi. Dlatego liczę na to, że w komentarzach też napiszecie jakieś swoje propozycje, jeżeli nimi na przykład graliście. Jedziemy z tym koksem, zaczynamy od rozgrywającego. Jeżeli chodzi o rozgrywającego, od razu będę wam pokazywał, jakie są ceny, przynajmniej na chwilę obecną, jak ja to nagrywam. Tego samego dnia też to zobaczycie. No to pierwszym moim wyborem dosyć oczywistym jest Markelle Fultz, który jest 89 overalla. Ktoś by sobie pomyślał, no za tą cenę to już można kupić ametysta, można kupić nawet diamenty takie tanie, ale naprawdę tutaj dosyć istotne jest, słuchajcie, to jak dany zawodnik, jaki ma release, jeśli chodzi o rzucanie, jakie ma animacje, jakie ma badge i statystyki. Ten pan ma 91 za 3 i ma 85 driving dunk, co już jest całkiem fajne, pomijając jakieś tam jego różne. Ma bardzo fajny release. Jeżeli sobie spojrzymy na jego tendencji, to ma 95 driving dunk tendencji, to jest to, co wam kiedyś opowiadałem, że to jest dosyć istotne, że nie będzie wam robił layupów, tylko będzie próbował dunkować, jeżeli będzie miał tylko okazję. I jeżeli sobie spojrzymy na jego badge, Catch and shoot, difficulty shot, relentless finisher, mamy jeszcze clamps, czyli to jest do obrony. Mamy chociażby contact finisher, mamy giant slayer, czyli rzucanie nad centrami. Jeżeli chodzi o rzuty, i to też zobaczcie, że mamy same 36 złotych. Oczywiście możemy mu to zwiększyć na Hall of Fame, ale to 36 to jest całkiem sporo, uważam. Mamy Unpluckable, mamy Deadeye, mamy Flexible Release, mamy Hot Zone Hunter, Range Extender, Tireless Shooter, Volume Shooter, masakryczna ilość badge'y do rzutów. I można powiedzieć tak, są zawodnicy, którzy mają podobną ilość, mamy tutaj porównanie do Kyle'a Lowry'ego z tym, że to jest Galaxy Opal, ale bierzcie pod uwagę, że to jest koleś, który jest Rabbi, więc jednocześnie wrzucając jego sobie na pozycję rozgrywajka, no to macie, powiedzmy, analogicznie powinien się trafić w drużynie przeciwnej, czyli też raczej będzie Amethyst Rabbi, nie będzie jakichś kozaków po drużynie przeciwnej i Markelle Fultz naprawdę daje radę, jak widzicie, można go kupić już za 1300 monet. Też od razu zaznaczam, ja wiem, że byli za darmo do wyciągnięcia Reggie Jackson z locker code'ów, był Zion Williamson, fantastyczni, Zion Williamson szczególnie, ale ja robię ten poradnik dla ludzi, którzy z tych locker code'ów nie mieli. Reggie'ego Jacksona chyba możecie dalej jeszcze wyciągnąć, więc sobie sprawdźcie locker cody obecnie. I którzy po prostu zaczynają od zera, mają powiedzmy te 10 tysięcy uzbierali, chcieliby to dobrze przeznaczyć. Kolejnym zawodnikiem, który muszę przyznać, że bardzo mnie sfrustrował, jak na niego trafiłem po raz pierwszy. Nie wiem, co ten mój przeciwnik mu za badge tam zmajstrował. Zobaczcie, że on ma 44 złote badge i 25 Hall of Fame. To jest jakaś masakra. To jest Boris Diaw. Jako rozgrywający. Ta karta jest po prostu chora. Grałem przeciwko niemu i nie mogłem gościa zatrzymać. Ja miałem, nie pamiętam już, kogo miałem na rozgrywajku, ale to nie był chyba Ziona albo kogoś. Diaw robił z nim, co chciał. 93 three point shot. Zacznijmy od tego, że on w ogóle ma wzrost 6'8, co jest całkiem sporo jak na rozgrywajka, bo on tutaj w teorii jest shooting guardem w tej jego pozycji. Ma niby driving dunk tylko 80. To jest naprawdę niby. Spójrzmy sobie na jego tendencji. Driving dunk tendencji 95, flashy dunk tendencji 95. To jest po prostu masakra, ten koleś. Jedyna rzecz, na którą trzeba uważać, to, no i jeszcze przy okazji, przez to, że jest trochę wyższy, ma zbiórki jako rozgrywający. Jedyna rzecz, którą trzeba brać pod uwagę, to, że on ma 86 ball handle, czyli gdzieś tam może ta piłka czasem uciec, ale to nie, wiecie, to się naprawdę rzadko stosunkowo, biorąc pod uwagę, ile ten koleś ma zalet, no i spójrzmy na to. Hall of Fame Catch and Shoot, Hall of Fame Corner Specialist, Difficult Shots, Relentless Finisher, Clamps oczywiście, Interceptor, czyli do obrony, Intimidator, wszystko do obrony też mamy tutaj, jak widać, Tireless Defender, Backdoor Punisher, proszę bardzo.
Mamy Contact Finisher, mamy Giant Slayer, czyli to, co przed chwilą Fultz, tylko zupgrade'owane wszystko do Hall of Fame. Ten koleś to jest jakaś masakra. Unplakable, mamy Hot Zone Hunter, mamy Range Extender również, czyli możemy z nim z daleka sypać. I mamy oczywiście masę złotych, w tym na pewno dorzutów, bo wiem, jak się nimi rzuca i o, i mamy Worm, bierzcie pod uwagę, to jest rozgrywający, a gościu jeszcze będzie wam zbiórki zaliczał. Mamy Deadeye, co tu jeszcze mamy? Flexible Release to już było, znaczy to już było wcześniej u tego Fultza, Volume Shooter, Tireless Shooter również. No to jest maszyna, ten koleś to jest po prostu maszyna, polecam serdecznie, jak widzicie, niewiele drożej od Fultza. Gdzieś będę się starał do 2000 tych zawodników, żeby ostatecznie wyszło 10 tysięcy, nie? No i dobrze, jeśli chodzi o pozycję rozgrywajka, to by było na tyle. Tych dwóch zawodników mogę wam szczerze polecić tak naprawdę, że to są przekozaki. Są też oczywiście inni, no ale Morant już jest nie do wyciągnięcia. Jest Damian Lillard, którego wszyscy teraz dostajemy za darmo i ma całkiem fajne staty, z tym, że on jest trochę niższy i trzeba brać to pod uwagę, że no to może różnie działać. Jest Brogdon, który ma świetne rzuty za 3. Jest jeszcze jeden diamentowy koleś, który pamiętam mnie bardzo irytował, ale nie mogę sobie przypomnieć jego nazwiska, może wy mi przypomnijcie. Diament, który potrafił i wsady, i świetnie rzucał za 3. Bardzo, bardzo denerwujący koleś, nawet do tej pory gdzieś go spotykam. Tym Rose'em też się gra całkiem fajnie, bo Rose ma świetny release w tej grze, nawet jak ma ten three point scoring na jakiś... Ile on tu ma? 76, no to to jest strasznie mało, to powiem wam, że przez ten release powoduje to, że on bardzo często trafia. No i na tym, jeśli chodzi o rozgrywajka, bym się zatrzymał. Przechodząc do kolejnego zawodnika, jeszcze przypomnę, zachęcam do obserwowania kanału, do subskrypcji, do oceniania, do komentowania. Wiecie, że rzadko to robię, ale ostatnio chyba zacznę, bo spojrzałem sobie na Analytics i zobaczyłem, że ponad 80% ludzi, którzy oglądają moje filmy, nie subskrybuje kanału, także zachęcam, bo widzicie, że te odcinki pojawiają się stale, nie mówię, że na bieżąco, bo ja prowadzę różne serie, więc też ciężko jest wyrobić, a zauważcie, że i tak jeden odcinek dziennie się pojawia praktycznie zawsze. Ale na bieżąco, te serie prowadzę po prostu na bieżąco. No i dobrze, kolejny koleś, jeżeli chodzi o formację SG, który jest dla mnie fantastyczny. Przetestowałem go sobie kiedyś zupełnie niechcący i stał się jednym z takich filarów, jeśli chodzi o mój grind w My Teamie, chyba, nie wiem, miesiąc albo dwa temu. Rewelacyjny koleś. To jest Dort. Dort, który 3 point shot 94, bardzo fajny release ma i 90 driving dunk. Rewelacja jest ten pan. Naprawdę ma rewelacja. Jeszcze odpala się, jeśli chodzi o rzut, jak jest na, jak się nazywa, na takeoverze. Ma Steal 97, ma Perimeter Defense 95, bo wiecie, na żywo Dort generalnie dosyć dobry jest w obronie, więc to robi swoje. On naprawdę potrafi zamknąć przeciwnika tak, że nic nie zrobi. Może te statystyki nie są jakieś mega imponujące, chociaż znowu mamy 95 driving dunk tendency, ale Uwierzcie mi się, że gra nim się fantastycznie, ja nim grałem. No i oczywiście Catch and Shoot, Corner Specialist, co tu jeszcze mamy z takich ciekawszych. Zresztą zobaczmy sobie na rzuty. Ma trochę mniej tych badge'y oczywiście od rozgrywającego Diała. Diała? Tak to się odmienia? Nie wiem. Mamy Range Extender, mamy Unblockable, czyli tutaj się też nie przejmować tym za bardzo, że mamy Tight Handles, to jest fajne. Difficult Shots, mamy Clutch Shooter, to też się przydaje akurat. Hot Zone Hunter, mamy Hot Start to akurat mnie tam średnio, ale mamy Tireless Shooter, mamy Volume Shooter. Naprawdę daje radę ten koleś, naprawdę daje radę, polecam serdecznie. 2,5 tysiaka, no za nawet mniej można go wyczasnąć, diamencik, uważam, że bardzo solidny koleś. Kolejny zawodnik, który widzicie, że można dostać nawet za poniżej tysiaka, więc jakieś w ogóle śmieszne pieniądze, to jest Zach LaVine. Jeżeli będzie was stać na wersję jego Pink Diamond, serdecznie polecam. Ona kosztuje chyba około 8 kafli teraz. Koleś jest świetny, bo tak jak na żywo, tutaj niby three point shot ma tylko 86, ale uwierzcie mi, że on ma świetny release, po prostu ma świetny release i można nim dużo trafiać. Driving dunk 95 oczywiście. Naprawdę dobrze się nim gra, po prostu dobrze się nim gra i polecam właśnie, jak ktoś chce zaoszczędzić na tej pozycji. Oczywiście driving dunk tendency 95. Zobaczmy sobie na jego badge, no ma ich mało, no ale to jest też wersja Rabi, nie spodziewajmy się, znaczy ma mało powiedzmy złotych, bo tu jeszcze srebrne jakieś dochodzą, ale naprawdę ma steady shooter na złotym. To jest taka, wiecie, wersja, że tak powiem, jak już wam będzie brakowało pieniędzy na SG, to weźcie sobie LaVine'a. Uważam, że warto, grałem nim trochę, zresztą dalej nim grałem, teraz sobie grałem na przykład pokażę wam mój składzik na myteam Limited, to on wyglądał, mój skład wyglądał następująco, proszę bardzo. Tego Denisa właśnie miałem, bo mi się pomyliło, to nie on miał grać, tylko miał grać pan Pijał, grałem oczywiście Dortem, Tatuma w ogóle chcę sprawdzić. No i Giannis i Unseld, do którego też zaraz przejdziemy, jeśli chodzi o Unselda, ale to jeszcze nie jest ta pozycja. No Giannis to wiadomo jest przedzikiem, dlatego musiałem się tutaj zachować w jakichś ryzach, jeśli chodzi o wymagania i takim sobie składzikiem popylałem. Dobrze, więc przejdźmy do kolejnego zawodnika na SG i ostatniego już dzisiaj. No i tym panem jest nie kto inny jak Klay Thompson. No typowy koleś, którym właściwie i to najlepiej sobie w tej wersji właśnie 89 overalla, three point shot 95. No wsadów to on nie ma, wiemy, jak Klay gra na żywo, ale no dopuśćcie go do trójki, dopuśćcie go do trójki z otwartej pozycji, to zawsze, po prostu zawsze trafi. I takich zawodników też warto mieć w zespole, warto mieć takich, którzy potrafią się rozpędzić i wjechać pod kosz i takich, którym można odegrać, i do takich należy właśnie Klay Thompson. Możecie też kupić jego wersję ametystową za 5000, więc zależy właśnie, jak będziecie skład budowali. No ta jego wersja, no to widzicie tutaj za tysiaka 1500 można wyhaczyć tą jego najlepszą wersję spokojnie.
No i myślę, że warto, aczkolwiek z tych trzech wyborów zdecydowanie Dort w ogóle bez dwóch zdań, nie zastanawiałbym się nawet na waszym miejscu dwa razy. No i tyle. Jakby większej ilości zawodników nie sprawdzałem na tą pozycję, jeśli chodzi o takie kwoty. Ja już grałem bardziej, wiecie, droższymi już zawodnikami, więc więcej też wam nie będę w ciemno polecał. Przejdźmy sobie do SF-ów. No i mówiąc o SF-ach, nie można pominąć pana, który irytuje pokolenia, że tak powiem, w każdym NBA jest tak wnerwiającym zawodnikiem, że to jest szkoda słów. W tym i tak już nie jest tak źle, ale rok temu to była jakaś masakra. Hedo Turkoglu, który ma 89 za 3, więc jeszcze nie jest tak źle, ale gwarantuję wam, że w zeszłym roku to była jakaś tragedia. Przez to, jaki chłop ma release, po prostu ma rewelacyjny release i jak się go nauczy, to wszystko siedzi, catch and shoot na fioletowo, corner specialist, co on tu jeszcze ma? Ma dużo złotych, widzę, jakichś rzeczy. Akurat nim nie grałem, więc od razu zaznaczam, że nie, przepraszam, dwa razy mi się nie zdarzyło zagrać. Tak, kiedyś mi się zdarzyło jednak. Unbreakable, Clutch Shooter, Green Machine, Hot Zone Hunter, Pump Fake Maestro, Range Extender, Steady Shooter, Tireless Shooter, Volume Shooter, no wszystkie shootery, jakie może mieć, to po prostu ma. Więc no to jest miazga, jeśli chodzi o rzuty. Wsadów też, no coś tam, wiecie, sam na sam ten może być, ale to jest koleś od rzucania, jest po prostu powalony, to tego się nie da inaczej nazwać na tym punkcie. Od razu zaznaczam też, że pozycja ta SF jest najdroższa, moim zdaniem, ze wszystkich. I tutaj pozwolę sobie nawet rozszerzyć widełki do 5000, bo uważam, że w nią najwięcej kasy trzeba włożyć, żeby mieć faktycznie jakiegoś zawodnika, który będzie miał jakiś większy sens w waszej drużynie. No i dobrze, kolejna moja propozycja, Andre Iguodala, który też zawsze był dobry i to z tego względu, że i zauważcie, że to są propozycje, które wam SF ma, jest o tyle specyficzny, że tymi zawodnikami, jak będziecie chcieli, możecie też grać i na SG, i na SF, w zależności jak oni mogą, akurat Iguodala może na SG grać i też się tam nadaje. Chłop ma 91 za 3 i 95 driving dunka, oczywiście driving dunk tendency też prawie na maksa. No i catch and shoot, relentless finisher, pickpocket, w ogóle dużo tych Hall of Fame'ów ma. To jest fajna rzecz. Quick first step, to się bardzo często przydaje. Mamy range extender, mamy corner specialist, difficult shots, no i potrafi i ma bardzo fajny, bardzo fajny release, dlatego polecam. Polecam go na pewno. Jest tutaj jeszcze taka propozycja, jak sobie przeglądałem do tych pięciu kafli, Giannisa Antetokounmpo. Powiem wam, że Jego na PF-ie, nie na SF. Jakby ktoś miał taki pomysł, o Giannis fajny, on jest OP w tej grze. On jest OP w tej grze, jego wjazdy pod kosz i przez to, jak ma długie ramiona, jest straszny, ale on nie umie rzucać za 3 i to was zniszczy w My Teamie. To was po prostu zniszczy koleś, który będzie krył Giannisa, będzie ciągle stał pod koszem, bo to tak jak na żywo, nie? Także nie polecam tego. Giannisa tylko w wersji Galaxy Opal, gdzie on potrafi rzucać za 3. To naprawdę, naprawdę robi wtedy dużo. No i w sumie wiecie co, no z tym SF-em właśnie jest tak niewdzięcznie dosyć, że z ametystów nie mamy kogo. No są zawodnicy typu Kevin Durant, ale on nie ma tu jeszcze dobrych rzutów za 3. Jest Richard Jefferson, nic specjalnego, powiem wam szczerze. Więc raczej bym się skupił, raczej, o, a propos nic specjalnego. Ten pan kiedyś był dobry, ale widzę, że już mu znerfili three point shoty, ale ja bym chciał zobaczyć jego driving dunk tendency. Akurat nim nie grałem, 85, no to ujdzie powiedzmy. No nie, no nie jest jakiś szałowy. Myślałem, bo on zawsze był wysoki, wiecie, i dlatego ludzie nim spamowali. No mówię, ten SF jest o tyle niewdzięczny, że tutaj zazwyczaj trzeba trochę więcej pieniędzy wydać i ja bym poszedł w Andre Iguodalę na waszym miejscu. Albo ewentualnie w jakiegoś shootera typowego i tyle. I tak to zostawił. Dopiero później, jak się dorobicie trochę, to za jakąś większą kwotę kupił kogoś ciekawszego. No i dobrze, przechodzimy teraz na pozycje, które na obydwóch może grać jeden pan, który uważam, że powinien być obowiązkowo w waszym składzie. Obowiązkowo. To jest Wes Unseld w wersji ametystowej, ponieważ chłop nie jest drogi. Chłop po prostu nie jest drogi, a no ja nie wiem, jak można robić takich zawodników, nie kumam tego. W sensie Unseld, ja nie oglądałem go na żywo, ok? Ale czy Unseld kiedyś był dobry w rzutach za 3? No szczerze w to wątpię, bo był centrem. Coś tam chyba kiedyś rzucił, no ale bez przesady. O, zaraz, co jest? Co on taki drogi? O! Aha, Boże. No właśnie, coś mi tu nie pasowało. No, a propos co on taki drogi, zobaczcie sobie. Zobaczcie sobie, ile chłop kosztuje. Gwarantuję wam, że to jest jeden z najlepszych ametystów, jeśli chodzi o centra albo PF-a, jakich możecie dostać. Już wam tłumaczę czemu. Three point shot 88. Tak to skomentuję, ale korzystać z tego, skoro dają takiego zawodnika. Driving dunk 85, rebound na 90, jest bardzo się szybko porusza jak na centra, dlatego na PF-ie bym nim grał. Właśnie z tego względu. Driving dunk tendency 100, rozumiecie to? No chłop jest przypałowcem po prostu. I spójrzmy sobie na jego budget. 41 zł i 23 Hall of Fame, w tym catch and shoot i corner specialist na fioletowo. Rozumiecie to? Center Wes Unseld, ta gra jest niepoważna, no ale są tacy zawodnicy i trzeba ich mieć. Trzeba ich mieć, jeżeli takich dają. Worm oczywiście, contact finisher, quick first step jako center <laughs> zaznaczam. Difficult shots, jeszcze tu pewnie do rzutów coś będzie miał. Oczywiście no obrona, obrona obroną.
Chodzą Hunter, Green Machine, Pump Fake Maestro, Range Extender, no to jest niepoważne, Volume Shooter, masakra. I świetny. Polecam obowiązkowo go kupić, bo widzicie, jaki stanie jest rewelacyjny. I to jest, jeśli chodzi o PF. Równie dobrze na PF-ie właśnie grałbym Janisem na waszym miejscu na początku. Janis może być i w wersji... Aha, no tak. Janis może być i w wersji ametystowej, i w tej wersji diamentowej. Nie ma jakiejś większej różnicy przez to, że on i tak nie ma rzutów, więc to jak wam będzie tam kasowo starczyło, moim zdaniem tutaj nie ma co się przejmować. O, tu jest jeszcze jakaś jego lepsza wersja, zobaczmy, co to jest. O, nawet ma 80 za 3, no to jest szaleństwo jakieś. No to widzicie, macie do wyboru, do koloru, koleś jest OP ze względu na swoją budowę w tej grze, na swoją długość łap, no i świetne animacje, także myślę, że warto spróbować. Aczkolwiek ja bym poszedł w Unselda i nawet bym się nie zastanawiał w tym miejscu. I na center to są dla mnie dwa wybory i możecie się zastanowić, którego wziąć. Jednym z nich jest pan Radzia. Jak oglądacie moją serię z MyTeama, to wiecie, że często się nim posługiwałem. Pan Radzia, który też kosztuje dwa kafle. To jest taki trochę gruby. Trochę gruby, ale 91 three point shot. Wiecie, center ma to do siebie, że on nie będzie musiał wam rzucać za 3 z tak zwanego putbacka, tylko on będzie dostawał raczej piłkę do ręki i rzucał od razu, nie? Z odegrania. Ale 95 offensive rebound i defensive rebound to naprawdę czuć. Chłop zbiera piłki takim zawodnikom, że to się w pale czasami nie mieści, więc to czuć i spójrzmy na jego blok, bo on fajnie też blokuje, 85, no spoko, to myślałem, że będzie miał więcej, ale naprawdę dobrze blokuje ten pan. I nie jest jakiś mega szybki, to nie jest Unseld, ale właśnie corner specialist, catch and shoot, to jest to, co nas interesuje w przypadku takiego centra, który ma jeszcze rzucić za 3, jeszcze jakby miał steady shooter, możecie mu dać steady shooter, jak będziecie mieli. Green Machine ma też, widzę, bo nie no, dużo ma tego. Steady shooter mu dodać i w ogóle już będzie przekoksem, jeśli chodzi o trójki. I to jest Radzia i mamy też takiego pana, który nazywa się Bonner. Bonner, którego zrobili w wersji właśnie wściekniętej, której też Bonner umiał rzucać za 3. 96 za 3 jest jeszcze lepszy niż Radzia. To czuć, praktycznie każda trójka nim siedzi, ale zrobili go w wersji Driving Dunk 95. I on jest szybki, to czuć na boisku, ale bierzcie pod uwagę, w którą stronę chcecie pójść. Bo on ma 85 defensive i offensive rebound i 79 block i on na boisku też jest taki, że jest szybszy, ma wsady, ok, ma lepsze rzuty za 3, ale też łatwiej go objechać, jak on broni. W sensie Radzia naprawdę, jak stoi pod koszem, to wystarczy, że dacie prawą gałkę do góry, wtedy zawodnik tak ręce daje, nie skaczecie do bloku i naprawdę ciężko przy nim rzucić cokolwiek. Nie musicie skakać nawet nim do bloku. A pan Bonner No, z takim Unseldem w parze myślę, że dawałby radę, bo Unseld też obrona i tak dalej. Więc zależy, kim wam się będzie lepiej grało. I jednego, i drugiego polecam, tylko że i jeden, i drugi ma trochę inny styl gry i to zależy, co wam będzie bardziej pasowało. No i tyle. Ja myślę, że taką piątką, czyli na przykład stwórzmy sobie takiego Diaw, LaVine, powiedzmy Iguodala na SF, czyli mamy Iguodala, załóżmy, że 5 tysiaków. Ok, za 4 myślę, że go wyciągniecie, ale powiedzmy, że 5. Iguodala 5, mamy Diawa, który kosztował tam, nie wiem, 1500 powiedzmy, czyli mamy 6,5. Mamy LaVine'a, który kosztował z 800, no to mamy 7300. Mamy Unselda, który kosztuje też z tysiaka 1200, czyli mamy 8500. I mamy na końcu Radzie, który kosztował właśnie 1500, 2000 albo Bonnera. Czyli macie idealnie skład za 10 tysięcy. Oczywiście podawałem wam też propozycję, gdzie możecie sobie zamiast LaVine'a wrzucić na przykład Dorta, zamiast Iguodali kogoś tam innego, czyli na przykład tam jakiegoś shootera. To już jak wam będzie się chciało, możecie też Dorta dać na SF, bo on też jest SF-em. Bierzcie to pod uwagę. Więc to też całkiem fajna opcja by była i moglibyście na przykład tą kasę wtedy przeznaczyć w SG jakiegoś mocniejszego. To już od was zależy. Oczywiście piszcie swoje propozycje, jakichś swoich OP zawodników, którymi graliście. Ja mam takie. No i tyle. Trzymajcie się. Hej, hej.